Różowa ryba i góra ze srebrną koroną.
Różowa ryba?
Jest tutaj jakaś data. Ale coś tutaj nie gra. A wygląda, że ktoś je uszkodził, może celowo.
Trójca dokonała sabotażu? Przeważnie wszystko niszczą.
Nie, te uszkodzenia są starsze. Ale kto miałby przy tym grzebać?
Lara! Musimy się stąd wydostać! Lara!
Nie! Muszę to mieć.
No dawaj! Ruchy! Ruchy!
Szybciej!
Dawaj!
Ach. Ach. Gdybyś mnie nie wyciągnął, wciąż bym robiła zdjęcia.
Wciąż byś tam była, ale nic byś nie robiła.
Ach, Johna.
Hej, chcesz się odświeżyć? Przegrupujemy się w kawiarni. Doktor Dominguez ma tam być w nocy.
Brzmi nieźle. Spróbuję to rozwiązać. Sprawdzę, czy ta data ma jakiś związek.
Dobra.